Chłopaki ogarniają, proszę, żeby był dowód, elegancko. Cały szkielet tutaj jest śmieszny.
O, cały szkielecik.
Ja myślałam, że to jest większe.
Ale sobie śpi, jaki fajny. Ale słodziak.
Powiem szczerze, że jestem trochę rozczarowana.
Mahoniowy las. Ładnie wygląda, bardzo ładnie. No i co? Źle wyglądają? Nie, Justyna, dla mnie są majestatyczne.
Tak?
Ciekaw jestem, co ja kupiłem w ogóle. O.
Tutaj kolega się odważył. Proszę bardzo, skóra z kurczaka zalewa sosikiem.
trzydzieści pięć peso za obiad, czyli dwa złote czternaście groszy. Witamy wszystkich serdecznie.
W kolejnym odcinku i prosto z deszczowej krainy, drodzy Państwo, tak dla odmiany, naszym znajomym przynosimy ewidentnie pecha, bo albo oni nam.
Albo oni nam.
Hmm.
<laughs> Nie no, niestety.
Jaka jest prawda?
<laughs> Niestety pada znowu. Mieliśmy właśnie wziąć skutery, lecieć, oglądać wyraki. Chcielibyśmy wam pokazać wyraki, endemiczne zwierzęta, które występują, takie najmniejsze małpki na świecie, które występują tutaj. <clears throat> Problem polega na tym, że pada, więc znowu bierzemy samochód. No i działamy, działamy. Zobaczymy, ile będziemy jechać.
Mieliśmy rano trochę perturbacji z wynajęciem samochodu, bo okazało się, że przez to chyba, że trochę pada, no to wynajmują te samochody, ale już nam dostarczyli. W sumie mamy chyba taki sam jak poprzednio, tylko kolor inny. Tutaj wypełnia pan dokumenty, zrobił zdjęcie paszportu, płacimy tysiąc sześćset peso i to będzie sto złotych. Dzisiaj wieczorem go oddajemy, tak się umówiliśmy, bo na jutro już go nie potrzebujemy, więc dzisiaj jedziemy. Plan jest taki: wyraki, a potem czekoladowe wzgórza. Trochę nam to zajęło, chyba w sumie godzinę łącznie czekaliśmy na to auto. Wsiadamy, jedziemy, o, przekazanie pieniędzy. Chłopaki ogarniają, proszę, żeby był dowód, elegancko, bez żadnego depozytu. <laughs> Pan też robi zdjęcie. Bez zostawiania dokumentów, po prostu zapłaciliśmy stówkę, bierzemy samochód, zrobił tylko zdjęcie paszportu Kamila i gituwa. Ruszyliśmy w końcu. Okazuje się, że fura nawet trochę lepsza niż poprzednia. Zobaczcie, skóra. Mieliśmy w planie oczywiście wystartować o godzinie ósmej. Jest która godzina?
Dziewiąta dwadzieścia pięć.
No to prawie nam wyszło. <laughs> Prawie nam wyszło, ale dobra. Najważniejsze, że jedziemy i najważniejsze, że nie pada.
Dojechaliśmy, jesteśmy na parkingu, ludzi już się zebrało dużo. Pamiętajcie, jak tu przyjedziecie sobie na te zwierzątka, to najlepiej być o godzinie między ósmą a dziewiątą trzydzieści. Po pierwsze, nie ma dużo wycieczek, po drugie, wyraki chodzą spać rano, więc jeszcze możecie je zobaczyć w miarę aktywne, bo to są po prostu nocne zwierzaki. Parking jest taki, parkujecie chyba za darmo, bo nie widziałem, żeby była jakaś opłata. Proszę, to na razie wam mogę pokazać, jak wyglądają, a od razu wam powiem, że wejście kosztuje sto pięćdziesiąt peso od osoby. Jest zniżka dla studentów dwadzieścia procent, bądź dla dzieci siedmioletnich. Daty wejścia o poniedziałek, sobota ósma trzydzieści do trzeciej trzydzieści, a niedziela ósma trzydzieści do trzeciej. Pamiętajcie, że to są zwierzęta endemiczne i występowały w trzech krajach, a teraz można je spotkać tylko na czterech wyspach na Filipinach. Stało się sto pięćdziesiąt od osoby zapłacone i dostajemy takie oto bileciki. Proszę, dwa, na pamiątkę. Z tyłu mają jakąś pieczątkę, chyba datę, nie?
Data.
Tak. Tu macie trochę informacji, możecie sobie poczytać, kto założył tą też fundację, od kiedy tutaj ona istnieje, jak o nie dbają. Po angielsku chyba y, nazywają się tarsier, po naszemu wyrak. To jest wyrak filipiński. Jest trochę informacji o nich.
Tam można anakondy oglądać, bo drzwi otwarte to, to jak sikają, to widać.
Tam można, tak. O, Paweł ma anakondę. <laughs> Się schował no, za filarem, nie chcę pokazać. <laughs> Tu wchodzimy na film. Tutaj każą wejść, żeby obejrzeć pięciominutowy film na trzydziestocalowym telewizorze na ścianie.
Jeszcze.
Tutaj macie po pożywienie tych naczelnych. To są jedyne naczelne, które jedzą głównie mięso. Nie są roślinożerne, nie jedzą nic, co ma wspólnego z owocami, liśćmi i tak dalej. Więc jak widzicie, głównie owady, jedzą też jakieś jaszczurki, a tu mamy ich kostki.
I tu zobacz, cały szkielet tutaj jest śmieszny.
O, cały szkielecik.
Ja myślałam, że to jest większe.
A ja myślałem, że mniejsze. Do szesnastu centymetrów dochodzą, bez ogona. Od dziesięciu do, o, do szesnastu centymetrów. Potem schodzimy na dół, sobie pooglądacie te kości i tą, te informacje na temat wyraków.
A trzeba daleko iść?
Daleko mamy, tak, to już koniec. <laughs> Paweł pyta, to już koniec?
Zobaczyli?
No, widzieliście film, film na telewizji?
O, ja chcę Meleksem jechać.
Nie ma Meleksem, ty wiesz, leniwa.
A few moments later.
For free? A, to ja chcę z tyłu. A, no dobra, jest za darmo się okazało.
No jak za darmo to uczciwa cena, więc jedziemy, wiadomix, nie?
Tak. No, e, tyłem.
Mówiłam, że pan kazał. Jak pan każe, to sługa musi.
Tak ja ci coś każę, to ty nic nie musisz.
Na pana to trzeba mieć Meleksa. Alur.
Ale miota. O Jezu. O Jezu. Dobra. Piękna roślinność dookoła, oczywiście jest zielono. Pewnie będziemy wracać z buta. Ja uważam, że to w ogóle bez sensu, że my jedziemy, nie idziemy. No ale...
Dlaczego? To jest atrakcja.
Jaka? Znaczy atrakcja?
Ale chcesz to wysiąść?
Meleksem? Dobra, wrócimy z buta chociaż. To wróćmy chociaż z buta. O, są trochę, jest trochę informacji.
Nie mamy dzisiaj czasu na chodzenie. <laughs> To jest oszczędność czasu. Nadrabiamy teraz.
E, Przejechaliśmy e, z dwieście metrów.
Nie dwieście.
<laughs> Yeah, thank you. A pamiętajcie, że w środku musimy być cicho, bo one są bardzo strachliwe.
A mogę coś powiedzieć, taką ciekawostkę, że one, jak im zrobicie zdjęcie z fleszem, to mogą popełnić samo i będą walić tak głową o coś, aż się zabiją.
No mów.
<laughs> Naprawdę, to nie jest żart.
To znaczy, chodzi o to, że one to są bardzo, bardzo zestresowane zwierzęta. I tu najlepiej być cicho, nie robić nic z flashem.
Jak ja. Przez ciebie tak mnie stresujesz.
Jakoś nic w głową nie walisz.
Jak nie widzisz, w łazience tak robię, dlatego mam czoło wysokie.
<laughs> Dziecią. Wchodzimy do środka, proszę. Ciekawe, będziemy, czy będziemy chodzić dżunglą, czy będziemy po prostu gdzieś w jakimś budynku. Na razie widzę, że jest budynek. Okazało się, że dostaliśmy gajda. Ten pan tu czeka, aż się kilka osób uzbiera. I już tutaj były znaki, że mamy być cicho. A, to weszliśmy do budynku, żeby wyjść drugą stroną. Tak naprawdę w tą samą stronę, co przyszliśmy. Jak na razie. No, tamtędy przyszliśmy, tak jak ludzie idą. Idziemy teraz w dżunglę. Ich szukać. I musi być cicho. Justyna, żadnych pączków. Żyją wysoko w krzakach, więc bardzo ciężko je badać niestety, bo one są drzewołazami. Jest tam daleko w krzakach. Niestety nie, nie zobaczymy go teraz. Jest tak schowany, że po prostu jest problem. Może gdzieś indziej go znajdę.
Chciałbyśmy go nie, nie znaleźli bez tego gajda. Jest takie to maciupkie, ja myślałam, że to takie większe jest.
Wreszcie wszyscy sobie porobili zdjęcia. Możemy się ruszyć. Szkoda, że nie zdążyliśmy wtedy, kiedy jeszcze nie spały, by miały otwarte oczy. Ten już spał. Już widzę, że mamy następne miejsce. I znowu guide bierze telefon od kogoś i robi tej małpce zdjęcie z bliska. Ja ją widzę stąd. Mi osobiście się wydaje, że oni specjalnie robią takie zadaszenie, żeby było ciemno dla nich w dzień i nisko, bo one żyją bardzo wysoko w drzewach, więc to jest raczej specjalnie zrobione troszeczkę pod turystę, że raczej je tu przynoszą. Zobaczcie, jaki ładny. Sobie śpi. Ogon jaki ma długi. I przyszedł czas, by powiedzieć kilka informacji na temat tego niesamowitego stworzenia. Jest to wyrak filipiński, maleńki nocny łowca, który występuje naturalnie tylko na Filipinach. Jest tak mały, że mieści się w dłoni, a jednocześnie ma oczy tak ogromne, że każdy z nich jest większy niż jego własny mózg.
Co więcej, te oczy są całkowicie nieruchome. Wyrak nie może nimi poruszać, więc nadrabia czym innym. Potrafi obrócić głowę aż o sto osiemdziesiąt stopni, jak sowa. To zwierzę idealnie stworzone do życia w nocy. Jego wzrok jest przystosowany do widzenia w niemal całkowitej ciemności, a słuch działa na poziomie, o którym możemy tylko pomarzyć. Człowiek słyszy dźwięki do około dwudziestu kiloherców, wyrak nawet do dziewięćdziesięciu. On dosłownie słyszy świat, którego my w ogóle nie jesteśmy w stanie odebrać. Ten maluch to także mistrz skoków. Potrafi jednym odbiciem przeskoczyć ponad pięć do sześciu metrów. Jakby ktoś jednym ruchem przeskoczył całe boisko typu orlik. Wyrak jest jednym z nielicznych całkowicie mięsożernych naczelnych. Poluje na owady, jaszczurki, a czasem nawet małe ptaki. Czatuje w bezruchu, po czym w ułamku sekundy zamienia się w sprężynę. Justynka powiedziała, że jeśli zrobicie im zdjęcie flashem, mogą sobie zrobić poważną krzywdę. I choć brzmi to dramatycznie, jest w tym ziarnko prawdy. Wyraki są skrajnie wrażliwe na stres, hałas, dotyk, silne światło czy tłum ludzi. W warunkach silnego stresu potrafią wpadać w panikę i uderzać o elementy otoczenia, co może prowadzić do groźnych urazów, a nawet wiecznego snu. Nie chodzi więc o to, że jeden błysk flesza od razu uśmierca, ale o to, że każdy taki bodziec jest dla nich realnym zagrożeniem. Dlatego w miejscach, gdzie dba się o te zwierzęta, obowiązuje jedna zasada. Cisza, spokój i zero flesza. Mały, nocny, niesamowicie precyzyjny, jakby natura stworzyła miniaturowego drapieżnika z innej planety i zostawiła go właśnie tutaj. Mamy go, zobaczcie, jaki ładny, ale ładny wyrak. Próbujemy trochę to nagrać, ale jest ciężko. Po najlepszym miejscu stoi ten guide. Ale da się zobaczyć te rączki takie śmieszne, chude. Las jest wykarczowany, żeby one stąd raczej nie wyskoczyły. Justynka robi zdjęcie, jest bardzo blisko, nie? Ale sobie śpi, jaki fajny. Ale słodziak. I to będzie na tyle. Z tego co widzę, już wychodzimy, więc zobaczyliśmy trzy małpki. Bez guide'a nie znaleźlibyście ich. Raczej one są przygotowane właśnie po to, żebyście mogli je obejrzeć. No nie zdążyliśmy z samego rana, że jak oni mają te otwarte oczy fajne. Nie zdążyliśmy tylko teraz, ale już są śnięte, mają te oczy zamknięte po prostu.
Powiem szczerze, że jestem trochę rozczarowana, bo myślałam, że po pierwsze będziemy mieli jakiś taki nieograniczony czas na to, a nie, że on będzie w ogóle chodziło tylko właściwie tutaj o to, żeby zrobić zdjęcie i to przez niego, nie? Więc tak trochę słabo, no ale i tak mimo wszystko było fajnie je zobaczyć.
Ja osobiście uważam, to jest punkt must see, bo nie zobaczycie ich nigdzie indziej na świecie. Więc to jest fajne zobaczyć z tak bliska, bo była od nas pół metra, ta, nawet mniej. Justynka, widzieliście, rękę miała prawie przy samej małpce. Nie można jej stresować i trzeba bardzo uważać, więc one dlatego muszą być tak mocno pilnowane. Zostało ich niedużo, więc nie dziwię się, że tak jest, nie?
Nie no wiadomo, ale, ale mam niedosyt, a wy macie niedosyt też?
Do, niedosyt?
No.
Niedosyt.
No tak naprawdę no, fajnie zobaczyć zwierzątko na cztery godziny lotu, żeby przyjechać zobaczyć to.
<laughs>
<laughs> Jako dodatek fajne, taka ciekawostka, ale, ale jest niedosyt, bo troszkę inaczej sobie wyobrażałem, że jednak będzie można samemu nawet ich poszukać.
No ja też inaczej.
Nie?
Tak, właśnie.
A tak
Żeby tak...
Ale nie wiem, czy byś znalazł, powiem ci, że naprawdę ciężko by było <laughs> je znaleźć.
Ale satysfakcja w znalezieniu byłaby fajniejsza, nie jakby ci tam pokazuję.
na pewno.
Ale słodziaczne, takie, takie fajne, takie, żeby je wziąć po przytulach, tak całować, tak.
I by zmarł ze stresu przez ciebie.
No.
<laughs> No, no właśnie.
Ale słodziaczki.
Pamiętajcie, musicie być bardzo cicho w środku. No i teraz jedziemy dalej. Czeka nas dwukilometrowa droga z mahoniowymi drzewami. Zaraz wam je pokażemy.
Uwaga, wjeżdżamy w las mahoniowy. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. O, jakie ładne, wysokie drzewa. O, ludzie stają, tak, każdy sobie fotki będzie trzaskał. Myślę, że my też możemy się zatrzymać, nie?
Wyszliśmy z samochodu, żeby sobie pooglądać ten las. Współczuję kierowcom, którzy jadą, bo wszyscy się tu zatrzymują. Jak widzicie, są wycieczki, które pewnie jadą na czekoladowe wzgórza, bo to właśnie jest po drodze. Mahoniowy las. Ładnie wygląda, bardzo ładnie.
Ładnie, no tylko przez to, że no jest taka pogoda, jaka jest, no to trochę ponuro, ale i tak uważam, że fajnie się, się zatrzymać, zrobić sobie fotkę.
Tak.
Tam jest chyba fotograf i tam można sobie u niego zamówić zdjęcie.
Aha, zdjęcie kupić. I co powiesz ciekawego jeszcze? Oprócz tego, że jest ładnie w miarę?
Drzewa.
No.
Jak drzewa.
Drzewa, drzewa, tak. Drzewa jak drzewa. O, pan, patrzcie, jak druty wiezie. <laughs>
Dojechaliśmy przed chwilą do miejsca, gdzie zaprowadziły nas Google Maps i jak zwykle źle, więc pytamy lokalsów, krążymy i szukamy wejścia na Chocolate Hills.
Co prawda mijamy je dość często, te czekoladowe wzgórza są piękne. Minus jest tylko taki, że rzeczywiście oznaczenie googlowskie nie działa, więc jak już dojedziemy na miejsce, to na mapce zaznaczę, gdzie można sobie tam podjechać, żebyście mogli sobie zrobić to sami, po taniości, a nie z wycieczką.
Udało się w końcu dojechać na odpowiednie już miejsce. Ogólnie tutaj y, trzeba kupić sobie bilety w tych kasach. Wchodzi się na tamtą górkę, tam za samochodem jest za tym drzewkiem. Bilecik kosztuje sto peso, czyli to jest jakieś sześć złotych od osoby, więc niedużo. Do wyboru macie też również jazdę kładami i z tego, co tam pan nam powiedział, to kład kosztuje tysiąc dwieście peso, jakieś siedemdziesiąt pięć złotych myślę.
siedemdziesiąt cztery niecałe.
No.
Tu od razu na mapie możecie zobaczyć, gdzie dojechać dokładnie na te czekoladowe wzgórze, jak sami chcecie po prostu sobie tu przyjechać. My trochę pobłądziliśmy, ale dzięki temu będziecie wiedzieć, jak i gdzie dojechać.
Są kasy, podchodzi się, kupuje się bileciki. Proszę, pieniążki daj pani elegancko. Pani wypisuje.
Ticket. O, druga pani nam daje.
Tak wygląda bilet. Tak, parking jest dość duży, tu sobie parkujecie i po prostu potem bierzecie samochód, podjeżdżacie dalej i wyżej, nie? Więc jak jedziecie, jedziecie drogą główną, to macie taki znaczek, proszę. All Tourist Vehicle, tutaj sobie zjeżdżacie. Myślałem, że to tylko wycieczki, ale okazuje się, że nie. I jak widać, tam jest wzgórze, na które jest, trzeba wejść i oczywiście są ludzie na czubku, na takim tarasie, można sobie zobaczyć te czekoladowe wzgórza. My podjeżdżamy tam jak się da samochodem, potem podobno jest dwieście schodów. Nie wiem, czy dalej się da chodzić, raczej nie. Z tego co wiem, można latać dronem, ale pogodę mamy taką, że chyba przeczekam tyle, ile się da, żeby wystartować, jak troszeczkę słońca wyjdzie, bo jest po prostu szaro, ciemno i ponuro.
Ruszyliśmy teraz z biletami, wsiadamy do swojej fury. Będziemy jechać kawalątek, gdzie jak będziemy skręcać w ulicę, to będziemy musieli okazać te bilety, więc trzeba tak czy siak przyjechać w to miejsce, bo tam dalej po prostu nie ma możliwości ich kupienia. O, i właśnie tutaj skręcamy. Oczywiście stoi szefuncio. Proszę bardzo, bileciki, możemy jechać. Thank you. W sumie tam za bardzo to nawet się nie wczytał w te bilety, więc można było <laughs> kupić chyba jeden albo...
Można było zwykły paragon. Albo paragon pokazać i tyle.
No. Tak, ale to i tak grosze kosztuje. Wjechaliśmy na górę, ale okazało się, że tutaj jest tylko taka area drop and go, <laughs> czyli możemy zostawić kogoś i pojechać, że nie ma jakby strefy, gdzie można parkować, ale tam zagadaliśmy z panem i powiedział, że jak na piętnaście minut to nam pozwoli zostać, więc i tak trochę pewnie przedłużymy sobie ten pobyt tutaj, ale damy mu jakiś napiwek i będzie git.
Nie wiedzieliśmy, że na górze nie da się parkować, ale fajnie.
No nam też nikt nie powiedział, no ale w razie czego to to jest tak, ale no tak jak mówiłam właśnie, damy mu jakiś napiwek, to tam przymruży oko, więc spoko.
Mhm. Tak, facet sobie zarobi. No, jesteśmy, jeszcze da się wejść na górę. Tu będziemy wchodzić na jedno z tych czekoladowych wzgórz. To za chwilkę, ponieważ tutaj sobie wszyscy stają, robią zdjęcia, więc od razu jak oni są, to robimy sobie też tu zdjęcia. I love Chocolate Hills. I ja wam pokażę, proszę bardzo, od razu, jak to wygląda z tej perspektywy. Jeszcze wyżej będzie na pewno ładniej. No ale robi małe wrażenie, naprawdę. Robi wrażenie.
Jest też tak, że w odpowiedniej porze roku one robią się brązowe, stąd ich ta nazwa czekoladowe wzgórza, ale u nas są jakoś turbozielone.
Tak wyglądają, jak są czekoladowe, jak trawa trochę wyschnie pewnie i wtedy to jest takie ładne. Dobra, idziemy. Czyli to jest te dwieście czternaście schodów do przejścia. Ale jakie króciutkie. Takie filipińskie schodki, nie? Nawet nogi nie podniesiesz i już masz schodek. Ja już jestem praktycznie na górze. Czekam na ekipę, ale... <laughs> <laughs> Aż mi się śmiać chce. <laughs> Nie mamy szczęścia do pogody. Naprawdę. <laughs> Naprawdę nie mamy. Aż już mi się nie chce płakać, tylko się śmieję po prostu.
Nie ma sensu. Możemy trochę poczekać, ale tak czy siak, no faktycznie farta ewidentnie w pogodzie nie mamy. I tak jest pięknie, chociaż, jak mam być szczera, jeszcze podejdę tam, ale ta Alicia Panoramic Park zrobiła na mnie większe wrażenie.
Tak.
Ja mam dwa powody, dlaczego. Pierwszy, byliśmy tam tak stricte na tych górach, tak namacalnie to oglądaliśmy.
Ale tu też jesteś.
Ale jesteśmy, drugi właśnie powód, wśród miliona innych osób, a tam byliśmy we czwórkę i było tak bardziej dziko, tak bardziej naturalnie.
No ale proszę. W tą stronę widać, że są piękne te pagórki. Tylko naprawdę brakuje kolorytu, po prostu kolorytu słońca. Teraz tak, w tą stronkę. Proszę bardzo. Nie, no piękne są te góry. Są niepowtarzalne, no trzeba przyznać. No i co? Źle wyglądają? Nie, Justyna, dla mnie są majestatyczne.
Tak?
No. Są, tylko mówię ci, wszystko psuje pogoda, na sto procent psuje pogoda.
Paweł majestatycznie?
Ja niewiele, niewiele widziałem z tych rzeczy, ale dla mnie są równie piękne jak tamte wzgórza.
No. Dla mnie są też, no są magiczne, no mega, taki...
Mają coś zupełnie innego.
No nie? Okrągła, kurde, kulka nasypana. Tak jakby u nas w Polsce zasypiał piachu, posadził trawę i to by podobnie wyglądało. Też się by dało radę to zrobić, nie? <laughs> Chowamy się troszeczkę pod daszkiem. Mamy jakąś studnię. Na szczęście widać, że można wrzucić sobie monetę. Ua. Czyli wrzuca się monetę, dzwoni się dzwonem i to na szczęście... No, taki przysądzik po prostu, proszę, ile hajsu. Nic tylko zbierać. O, Paweł rzuca na farta, na pogodę. Pach, jest. To teraz to już będzie pogoda, na pewno. <laughs> I informacja dla was, bardzo ważna, jak ktoś lata dronem. Proszę bardzo, jest zakaz, ale my mamy drona i możemy startować stąd. Więc macie półeczkę, gdzie możecie sobie przyjść, usiąść normalnie i sobie polatać dronem po czekoladowych wzgórzach. Więc też fajnie, że nie jest to zakazane, że można sobie na luzie polatać.
Kamil już uruchamia sprzęt. Ale patrz, Paweł wrzucił monetę i się przejaśniło.
O,
A? Podziałało, nie pada. Lecimy.
Te niezwykłe wzgórza zaczęły swoje życie pod wodą. Miliony lat temu cały ten obszar był rafą koralową na dnie oceanu. Z czasem ziemia uniosła się, woda ustąpiła, a deszcze i erozja wyrzeźbiły w wapieniu setki niemal idealnych stożków. Dziś jest ich około tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć. W porze deszczowej są zielone, a w suchej brązowieją jak czekolada, stąd ich nazwa. Chocolate Hills znajdują się na liście kandydackiej UNESCO. Są już uznane za wyjątkowe w skali świata i czekają na pełny wpis. To jedno z tych krajobrazów, które wyglądają, jakby ktoś zaprojektował je od linijki, a stworzyła je sama natura.
Polataliśmy trochę dronem, udało się, bo troszeczkę się przejaśniło. Jeszcze raz wam pokażę, jak to wygląda tak. Proszę.
Wywiad króciutki, w skali od jeden do dziesięciu, jak się podobało?
No nam wszystko tutaj się podoba na dziesięć, jeżeli chodzi o takie rarytasy, bo no, no mówię, na co dzień nie mamy możliwości oglądać takich widoków.
A bardziej się podobało tutaj, czy bardziej na Alicia Panoramic?
Troszkę pogoda. Jeżeli miałbym wybrać, no to chyba ta pierwsza Alicja, ze względu na to, że tam bezpośrednio dotykaliśmy tej przestrzeni.
Tak, też zgadzam się, potwierdzam, możemy iść.
Ja uważam, że i tak fajnie, nawet tutaj. To Alicja była rzeczywiście taka super, super, nie? Było to coś innego, nie tak dużo tłumów. E, pogoda, mimo że też nie była jakaś piękna, to no fajniejsza była chyba w ostatnim odcinku ta Alicja. Jak już jesteście na Boholu, no to trzeba na te czekoladowe wzgórza przyjechać. No. Schodzimy, jedziemy dalej szukać wiosek. Wracamy ze wzgórz i zatrzymaliśmy się w malutkiej mieścince po prostu, bo chcemy znaleźć market, żeby spróbowali sobie malutkich bananów nasi goście. Jesteśmy w Batuan Public Market, idziemy zobaczyć, co tam jest ciekawego. Warto się zatrzymywać w takich mniejszych miejscowościach z tego względu, że ceny też są inne. A dlaczego? Na przykład tutaj shake bądź lody kosztują, proszę, piętnaście, to jest ile? Złotówka? dwadzieścia peso lody. W miejscu, gdzie jesteście turystycznym, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt. Te ceny są naprawdę duże. Idziemy zobaczyć market. Jesteśmy na jakimś targu. Już widać, że ten market jest taki końcówka jego, nie?
Już się kończę, ale mamy nadzieję, że znajdziemy jakieś y, owoce.
Znowu jesteśmy w miejscu, które lubimy najbardziej, czyli w tym tar- na tym targu. Od razu kupiliśmy specjalnie arbuza żółtego, żeby goście mogli spróbować. Wzięliśmy też nowe mango, bo mango tutaj ma inny smak. Wzięliśmy też inne banany, żeby można było sobie spróbować. Nawet pan nas poczęstował tymi bananami. To jest bardzo ciekawe. Justynka już o, podjada za, za darmo winogrona. Paweł, jak smakowały banany?
Banany zupełnie inaczej niż w Polsce.
Hmm.
Takie bardzo smakowite i słodsze, takie wyrazistsze w smaku. U nas takie rozmemłane w Polsce.
No. Pamiętajcie, że te banany, które do nas przyjeżdżają, one specjalnie są w, nie pamiętam, etynolu, etanolu, jak to się tam nazywa. Zabezpieczają je, żeby one dotarły, bo je zrywają zielone i zielone przekraczają granice, żeby do nas dotarły i moglibyśmy je jeść. My jesteśmy do nich przyzwyczajeni. Ale te banany tu w ogóle w tych krajach tropikalnych to jest w ogóle inna bajka, bo to jest świeżo ścięte z drzewa, nie pryskane, ni nic, więc to ma całkowicie inny smak. Już wspominałem kiedyś, malinowe są banany, jabłkowe, waniliowe i inne takie. O, Justynka już następny.
Na, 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 na.
Na, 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 ba, na, na, na.
Banana, banana, banana. <laughs> Jakieś siaty owoców mamy, proszę.
Owocki zdrowe.
Owocki, owocki tak, wreszcie, wreszcie nie słodyczki. O, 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 o. Ona bardziej się zachwyca bananem niż mną. Pani ma tutaj taką ciekawostkę, że możecie sobie u niej wziąć taki płyn i to jest mleko z lodem i z owocami. Sama robiła dzisiaj, cięła. I Paweł właśnie kupił na spróbowanie taki kubeczek za dwadzieścia peso. dwadzieścia peso to jest tam złoty trzydzieści chyba. Tak to wygląda. I jak smakuje?
Takie mleko z owocami. No.
No.
Ja za mlekiem nie przepadam, ale jak ktoś lubi owoce, to można wyłowić coś dobrego.
A, no, czyli mleko z owocami, no. Pachnie ładnie. Mm. No to dla mnie. Ja to uwielbiam takie sm-, chociaż trochę za słodkie, ale dobre. Popatrzcie, jakie oni pomidory zrywają. Totalnie zielone, twarde jak skała. Pekińska, którą uwielbiam. Są jakieś ziemniaki, nawet nie wiedziałem, że tu rosną. A cebulkę mają taką malutką. Kalamansi, czyli taka miniaturowa limoneczka, którą oni tutaj mają. O, no, dziewczynka pakuje laurowe liście. Tu nie ma hurtowni, tu sobie proszę. Siada człowiek, sam pakuje, a potem sprzedaje. To nie jest hurtowo robione, nie? Pożegnaliśmy się z, z warzywniakiem, idziemy teraz na michę. Zobaczcie, jakie to są kole. To jest kola wielkości no, półtorej palca, no. I to jest pojemność butelki sto dziewięćdziesiąt mililitrów, czyli mniej niż nasz kubeczek.
Uwaga, będzie testowanko. O, Kamilek wziął coś takiego.
Co to jest?
Pokaż, jak to wygląda.
Ja ciekaw jestem, co ja kupiłem w ogóle. O, mrówki po mnie.
Ojej. A to jest słodkie?
Nie wiem, co to jest. Pani powiedziała, że to jest sawa, a co to jest? Dobra, testujemy.
Nie wiem, wygląda jak trochę tamaryndowiec.
Pachnie rybą. Konsystencja makaronu, takiego jak kopytka. Chyba takie tamaryndowe rzeczywiście, ale nie jest ani słodkie za bardzo. To nie jest wytrawne, to jest takie bardziej deserowe.
Mm, to jest tamaryndowce na pewno.
Tak?
Mhm. Bez rewelacji. Tutaj kolega się odważył. Proszę bardzo, skóra z kurczaka zalewa sosikiem. Nie boisz się?
Będę próbował, no.
Dobra, a spróbuj czegoś słodkiego jeszcze. To jest takie raczej tamaryndowcowe, ale mało słodkie.
No niedobre.
Nie mój smak. Taka żelka bez smaku.
Aha.
No, uwaga.
Smakuje jak panierka u nas yy, w kurczakach, no.
Tak?
Tak jak w K F C, coś tego typu, tylko bardziej...
Sama panierka.
Tak, tylko taka bardziej mokra.
A
Próbujemy skóry z kurczaka? Mmm, jak skóra z kurczaka. <laughs> Normalnie, no skóra z kurczaka. Po prostu w panierce, no. Się rozłachociliśmy na tym targu i tu mam jakiś ryżowy klej. Tak to wygląda z bliska, ale to jest z ryżu.
to będzie to samo, chyba podobne.
Mmm, kakao.
Tak?
Mhm.
Poka.
No, jak już Justyna usłyszała, że kakao, ryż, po prostu ryż z kakao, mhm.
Z kakao. Dobre nawet.
No spoko, naprawdę, to to sobie spróbujcie. A jak to się nazywa?
Ale też ma.
What's the name? Is what is this? Sticky rice. Sticky rice. Po prostu klejący ryż. Ale mega dobre.
Jeszcze nasza koleżanka bierze tutaj zupkę. Jak będzie dobra, to może i ja sobie wezmę. Z takim wkładem jest. Kamilka spróbowała zupki, dała nam posmakować. Wszyscy wzięliśmy. Zobaczcie, zupka ile, kochanie, kosztowała?
trzydzieści pięć peso za obiad, czyli dwa złote czternaście groszy.
Tak to można żyć.
<laughs> Za dwa złote zupkę?
Dobra.
Kurde. Spróbujmy azjatycką wersję rosołu, nie wiem. Pachnie ładnie. Pikantna, o, fajna. Dobra, fajna. No.
A bo ty nie próbowałeś.
Nie, jeszcze nie próbowałem. Mmm, kurde, fajna. Jest taka inna. No, no spoko. Za dwa złote zupa, Jezu! Ja takie mogę żyć, kurde.
No powiem wam, że dzisiaj szalejemy. Na lodziki przyszliśmy.
E, musisz głośniej. Złoto osiemdziesiąt duże belgijskiej czekolady lody.
Mmm, tak to można żyć.
Miodzio. No nie?
Nie?
No.
Dobra, zdrówko.
<laughs> Poszliśmy potem jeszcze na co? Proszę, w Ciuchland u góry. Wszyscy tam stoją. Ciuchy są naprawdę taniutkie tutaj. Na przykład, nie wiem ile klapki, ale zobaczyliśmy takie portfele markowe za siedem złotych. Ja kupiłem Justynie kabel do iPhone'a za sześć złotych, ale naprawdę taniutko, więc warto schodzić ze szlaków turystycznych, żeby po prostu coś taniego kupić, taniego zjeść. No gdzie zjecie zupę za dwa złote? Albo jakiś deserek, no mega to było pyszne wszystko. I pewnie już stąd zawijamy i jedziemy dalej, nie?
Nie.
Bo ja nic nie kupiłem, to wredna teraz, patrzcie. <laughs> Dojechaliśmy do domu. Dwie godzinki prawie żeśmy jechali, nie?
Tak, ale szczęśliwie wszystko bezwypadkowo, bezstłuczkowo, samochód oddany, klient zadowolony, sprzedawca również i tymczasem idziemy jeszcze załatwić parę organizacyjnych rzeczy, oddać pranie, kupić bilety i niebawem opuszczamy już Bohol i idziemy spać. Także widzimy się w kolejnym odcinku, najprawdopodobniej już z innej wyspy. Także bądźcie z nami, zapraszamy do kolejnych odcinków. Tymczasem jeśli zostawicie ślad w komentarzach, to będzie nam bardzo miło. Do zobaczenia.
Cześć.